Cześć. <laughs> Cześć ziomki. Ziomalki. No, <laughs> już mi tutaj świadomość poprawia. Przychodzę tutaj, aby przekazać zmianę sposobu myślenia. Ona się, powiem od końca ten program tym razem, nagrywam trzeci raz, więc <laughs> powiem od końca. Życie jest moim przyjacielem, wspiera mnie, daje mi wszystko, czego potrzebuję i ludzie, którzy do mnie przychodzą, oni są manifestacją tej miłości Boga do mnie. Oni są manifestacją tej obfitości Boga dla mnie. I przynoszą mi to wszystko, co mają dla mnie z tej obfitości od Boga, tak? I dają mi to z wdzięcznością. Poczujcie sobie, jaka to jest energia tego. Dodam jeszcze, że ten program zastąpił, być może u Ciebie też zastąpi, jak się otworzysz na to, a taki program prawdopodobnie z dużej części kolektywu, że muszę walczyć o swoje, a inni mnie nie doceniają. I jeszcze z rodu starszy program, który mówił, że muszę aż wydrzeć pazurami to, co się mi należy, że jak tego nie wydrę, to nie będzie mojej. Także ten program zastępuje to stare, a jeżeli chcesz, to po prostu powiedz tak, otwórz się, pooddychaj z tą pierwszą częścią, szczególnie poczuj sobie, jakie to jest, a jaka to jest fajna energia, kiedy czujesz, że życie się tobą opiekuje i kiedy Bóg, źródło swojej obfitości, przysyła ci tych ludzi, którzy mają ten program, którzy mają tą koncepcję w sobie, że mało, że są za ciebie wdzięczni, to jeszcze dają ci tak po prostu wszystko to, co ma do ciebie przyjść z tej miłości, obfitości, nieskończonej źródła i po prostu otwórz się na to, bo to nie ma warunku, a to nie ma żadnego ale, to po prostu jest. Możesz sobie to wziąć, <laughs> poczuć, przygarnąć tą koncepcję i zobaczyć, czy ci pasuje, czy sprawia, że robisz się większa, większy, a czy miękniesz tym, czy czujesz się w tym bezpiecznie. Zobacz, czy to ma jakiś kolor, taki pomysł, że wszyscy, którzy do ciebie przychodzą jako twoi klienci, oni idą do ciebie z boskiej inspiracji i oni chcą od ciebie wziąć to i dać ci pieniądze, wdzięczność, swoją obecność, być może jeszcze inne dary, które tam dla ciebie mają. I zobacz, jakie to jest fajne, jak można się w tym rozgościć. Czy ty możesz się już w tym rozgościć?
Człowieku tam po drugiej stronie, czy możesz się rozgościć w takim koncepcji, że każdy, kto do ciebie przychodzi jako twój klient, już od razu cię docenia. <laughs> Żadnych warunków. To nie ma żadnych warunków. Ani pół warunku. To nie ma żadnej myśli. To jest tylko zgoda. To jest taka jedna z możliwości. Możesz ją wziąć. No to cześć.